W zeszłą niedzielę na całym świecie obchodzone było święto Praw Zwierząt. Uroczystości odbyły się w dwustu miastach na całym świecie. Z polskich miast były to Poznań i Wrocław. Ja z racji, że nie mogłam tam być fizycznie, oddałam hołd bilionom ofiar ludzkiego hedonizmu muzyką. Dedykowałam im część Dies Irae, Requiem Mozarta, we własnym wykonaniu i metalowej aranżacji. Jeżeli nie słyszałeś, to polecam, jest na kanale. W tej chwili obserwujemy przebieg uroczystości we Wrocławiu. I podczas gdy ja o tym opowiadam, proszę Ciebie, zerknij tak dyskretnie, jak właściwie wyglądają prawdziwi weganie. A raczej nie są to świezi weganie, lecz wieloletni aktywiści, wielu z nich na diecie roślinnej nawet od kilkudziesięciu lat. Dlaczego Cię o to proszę? Bo gdyby było choć ziarno prawdy w tym, co na temat diety roślinnej mówią osoby chociażby takie jak profesor Cichosz, Keto Kocur czy wielu innych popularnych promotorów mięsa, youtuberów, to powinieneś tutaj widzieć same skrajnie wychudzone, wyniszczone i wyliniałe osoby. Czy nie odnosisz wrażenia, że faktyczni weganie jednak wyglądają normalnie? Czy nie zastanawia cię to? Czyżbyśmy byli od pokoleń masowo okłamywani? Co do tego, że rzekomo potrzebujemy mięsa, nabiału i jaj? Pomyśl, gdyby prawdą było, że białko roślinne jest niepełnowartościowe, tak jak często to słyszymy, to te osoby wręcz nie miałyby prawa się poruszać. Więcej, nie miałyby prawa żyć. Podobno niedobór białka w pierwszej kolejności odbija się na stanie włosów i skóry. Zwróć uwagę na włosy i skórę wegan. Tak, jesteśmy okłamywani, ale nauczyliśmy się nie zwracać na to uwagi, ignorować, bo to takie powszechne. Nasza czujność została uśpiona. A teraz powracając do święta. Wiąże się ono z dwoma aktami. Po pierwsze, symbolicznym bądź faktycznym pochowaniem ciał zamordowanych zwierząt, oddaniem im pośmiertnego hołdu należnego świadomym, czującym osobom. Jest to symboliczny gest walki z przedmiotowym, bezosobowym traktowaniem zwierząt, z niegodnym traktowaniem zwłok czujących osób, które tutaj były razem z nami.
Jak widzimy we Wrocławiu ten akt był w pełni symboliczny. W wielu miejscach na świecie jednak uczestnicy przynoszą faktyczne zwłoki zwierząt i organizują im uroczysty pochówek. Jak to wygląda w praktyce? Nie wiem, bo nigdy w tym nie uczestniczyłam, ale na licznych zdjęciach w internecie możemy zobaczyć aktywistów niosących zwłoki na poduszkach. Drugim aktem jest podpisanie Deklaracji Praw Zwierząt przez uczestników uroczystości. Wysłuchajmy przesłania deklaracji. Wysłuchajmy, o co walczą aktywiści.
Chcielibyśmy teraz odczytać Deklarację Praw Zwierząt. Odczyta ją Bart Hart.
Deklaracja Praw Zwierząt. Od zarania ludzkości istnieje grupa tak uporczywie krzywdzona i spychana na margines, że jej cierpienie wzrosło w nasze codzienne życie. Gdyby zwierzęta mogły mówić swobodnie, chóry ich krzyków zagłuszyłyby każdy inny dźwięk na świecie.
Zatrzymajmy się na chwilkę przy tym zdaniu. Powtórzę jeszcze raz. Gdyby zwierzęta mogły mówić swobodnie, chóry ich krzyków zagłuszyłyby każdy dźwięk na świecie. Zastanówmy się nad sensem tego zdania. Czym jest ziemia? Co jest dominującą emocją na ziemi? Co jest dominującym dźwiękiem na ziemi? Nawet jeżeli jest to dźwięk stłumiony, nawet jeżeli jest to w niektórych przypadkach dźwięk cichy, jest to okrzyk rozpaczy, dźwięk bólu, cierpienia, przerażenia, błagania o pomoc. Faktycznie to są najczęstsze dźwięki na tym świecie. Dominująca emocja na ziemi to strach, przerażenie, ból, błaganie o litość. Polska, nieduży kraj, niecałe czterdzieści milionów ludzi, nasze radości, zmartwienia, troski, pasje, miłości. I dla tak niedużej grupy ludzi mordowanych aż miliard dwieście milionów samych kurczaków rocznie, już nie mówiąc o innych gatunkach. Tyle przelanej krwi, tyle cierpienia, tyle lęku, przerażenia, tak wiele cierpienia obciążającego nasze polskie sumienie, tak wiele krwi na naszych rękach. Czy garstka Polaków, niecałe czterdzieści miliony, warte jest ofiary miliarda dwustu milionów osób rocznie?
Słuchajmy dalej.
Wszyscy jesteśmy zwierzętami. Wszyscy jesteśmy żyjącymi, oddychającymi istotami, które dzielą między sobą tę samą planetę. Wszyscy odczuwamy ból i cierpimy, gdy jesteśmy ranni lub pozbawieni czego naszego życia, naszych rodzin, naszej wolności. Wszyscy mamy prawo do doświadczania dobroci, współczucia i poczucia godności. Wierzymy w pokrewieństwo wszystkich istot i możliwość ich współistnienia w pokoju i harmonii na planecie Ziemi. Mając na uwadze to, że wszystkie żywe istoty na Ziemi pochodzą z tego samego źródła oraz podlegają tym samym prawom ewolucji, mając też na uwadze to, że wszystkie żywe istoty na Ziemi zamieszkują te same lądy, wody i powietrze, a tym samym korzystają wspólnie z ich zasobów, aby żyć i przeżyć, tworząc jeden ekosystem, mając na uwadze to, że wszystkie żywe istoty posiadają te same podstawowe potrzeby przetrwania, poszukiwania szczęścia i przyjemności, unikania bólu, wygodnego życia, prokreacji, tworzenia rodzin i innych struktur społecznych. Mając na uwadze to, że wszystkie żywe istoty znane ludziom są istotami odczuwającymi, a zatem mogą odczuwać ból, przyjemność, doznania zmysłowe, uczucia i emocje. Mając na uwadze to, że gatunek ludzki jest tylko jednym z milionów gatunków zwierząt i liczebnie stanowi znaczną, znaczącą mniejszość w porównaniu do miliardów żyjących zwierząt na tej planecie. Biorąc to wszystko pod uwagę, uważamy następujące prawdy za oczywiste, że wszystkie istoty są równe i mają prawo do życia, wolności oraz dążenia do szczęścia. W związku z tym wszystkie zwierzęta mają takie same naturalne prawo do istnienia jak każda inna żywa istota. Wszystkie zwierzęta mają prawo do bycia wolnymi, do przeżywania swojego życia we własnych warunkach w sposób zamierzony przez naturę. Wszystkie zwierzęta mają prawo do jedzenia, snu, ruchu, wygody fizycznej i psychicznej, zdrowia, bezpieczeństwa, jak również zaspokajania swoich wszystkich naturalnych potrzeb. Wszystkie zwierzęta powinny być wolne od głodu, pragnienia i niedożywienia, wolne od fizycznego dyskomfortu i wyczerpania, wolne od przetrzymywania w niewoli, wolne, wolne od złego traktowania, wolne od wykorzystywania lub okrucieństwa, wolne od bólu, urazów i chorób, strachu i cierpienia oraz powinny mieć możliwość swobodnej realizacji naturalnych dla siebie wzorców zachowania. Wszystkie zwierzęta mają prawo do prokreacji i reprodukcji, życia ze swoim potomstwem w rodzinach, plemionach lub wspólnotach oraz prowadzenia naturalnego życia społecznego. Mają prawo do życia w swoim naturalnym środowisku, rozwoju w rytmie naturalnym dla ich gatunku i do takiej długości życia, jaka odpowiada ich naturze. Zwierzęta nie są towarem, Ani własnością ludzi i nie są przeznaczone dla ludzkiej korzyści, ani dla wspierania ludzkiej egzystencji. W związku z tym zwierzęta nie mogą być pozbawiane wolności, wyzy- wyzyskiwane, krzywdzone, prześladowane, ani traktowane w jakikolwiek inny sposób lekceważący ich bezpieczeństwo, wolę czy godność. Zwierzęta nie powinny być zabijane na jedzenie, dla skór, w celach religijnych, używane do eksperymentów, zmuszane do pracy, eksploatowane i zabijane dla sportu ani rozrywki, wykorzystywane do celów komercyjnych, mordowane w czasie polowań, prześladowane ani tępione dla ludzkiej przyjemności, potrzeby lub innych celów. Ludzie będą robić wszystko, co w ich mocy, aby chronić wszystkie zwierzęta. Każde zwierzę, które jest zależne od człowieka, ma prawo do właściwego wyżywienia, opieki i nie może zostać zaniedbane, opuszczone ani zabite. Zwierzęta po śmierci powinny być traktowane z szacunkiem i godnością, tak jak ludzie. Dlatego wzywamy do ochrony tych praw. Prawa te muszą być uznawane i bronione prawnie, tak jak prawa człowieka. Każde działanie, które pogarsza dobrostan zwierząt lub pogarsza przetrwaniu zwierzęcia lub gatunku, czy też zagraża, czy pozbawia zwierzę lub gatunek praw wymienionych powyżej, powinno być uznane za przestępstwo oraz zostać odpowiednio ukarane. Na dowód powyższego niniejsza deklaracja zostaje podpisana dziś, w niedzielę czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, na trzynastym Narodowym Dniu Praw Zwierząt na świecie i trzecim w Polsce.